Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak zostać iluzjonistą. Teraz opowiem troszeczkę o tasowaniu talii Svengali. Zaczynamy z grubej rury, ponieważ wiele osób nie wie, co mnie strasznie dziwi, że naszą talię Svengali możemy potasować, wykorzystując tasowanie In-Hand Riffle Shuffle i co totalnie nie rozwali nam naszego porządku tych, tych grup dwuelementowych, gdzie mamy duplikat, różna karta, duplikat i różna karta, ponieważ kiedy wykonujemy to tasowanie, to zawsze spadną nam dwie karty i znowu kiedy rzucamy z, z drugiej strony, znowu spadną nam dwie karty, więc tylko jedyna rzecz, które, która będzie się tutaj przeplatać, to będą właśnie te grupy dwuelementowe, więc bez problemu możemy właśnie tasować talię w ten sposób, co da widzowi złudzenie, że talia jest potasowana i na pewno wykorzystujemy normalną talię. Bardzo fajnie jest właśnie zacząć efekt trzymając talię, wykonując po prostu kilka razy dribble, żeby widzowie widzieli. Bardzo delikatnie zaprezentujemy właśnie to, że karty są różne, a następnie raz czy dwa możemy te karty potasować w dłoniach i widz wie, że talia jest totalnie normalna. Oczywiście możemy też wykonywać cięcia bez żadnego problemu, o to już wiemy, oraz bardzo fajna technika, która też już kilka razy się pojawiła na kanale, jest to Charlie Shuffle, czyli bierzemy kilka kart e, z dołu na górę i na dół z góry i tak możemy naszą talię Svengali potasować. Jednakże uważam, że In-Hand Riffle Shuffle jest totalnie wy-, wystarczający, więc kiedy zaczynamy efekt, możemy je w ten sposób potasować w dłoniach i widz nie będzie nic podejrzewał, a my wykonamy wszystko to, co powinniśmy. Ok, myślę, że to by było na tyle. Więc mamy już trzy odcinki za sobą, gdzie wiemy, jak używać talii, jak jej nie wykorzystywać oraz do czego przeważnie ją wykorzystywać. Jest także jeszcze jedna rzecz, która dotyczy tej talii, która pojawi się w przyszłości. Mega dobry efekt, bardziej technika, także na sforsowanie karty. Ok, myślę, że to by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału, polajkowania filmiku, zostawienia komentarzy bądź sugestii. Na razie.